To moja trzecia karta. Za pozwoleniem Didi. Kesar, patrząc na twoje karty, mogę powiedzieć jedno. Jesteś w finansowych tarapatach. Zarabiasz pieniądze, ale nie wydajesz ich należycie. Tak. Ale niedługo wszystko się unormuje. Świetnie. Musisz jednak zadbać o jedno. Jak zaczniesz więcej zarabiać, powinieneś zacząć oszczędzać. Inaczej znowu stracisz. O co jej chodzi? Później ci powiem. Rosian, Resiam. Niedługo ktoś się pojawi w twoim życiu. Ktoś, kto dużo nie mówi, ale nada życiu nowe znaczenie. Jak będzie wyglądał mój bohater? Spójrz na mnie. Będzie wyglądał jak ja. On też będzie wyglądał jak ty? O nie, proszę mi przepowiedzieć coś innego.